Dzień dobry, witamy!
Witamy, witamy.
Pozdrawiamy naszego widza Mariusza.
Jaki on tu miał?
Zaproponował, żebyśmy wydrapali mega linię dziewiąteczkę i jest. No rzadko trafiamy dziewiąteczkę mega linię.
Jest mega.
I dziewiątka.
I jest dziewiątką. Pozdrawiamy Mariusza.
Tak, sprawdzimy, co ta dziewiątka dziś tu kryje. Krzyżówka przygotowana. Powiem Wam, że nawet ładnie wygląda.
Kinia mówi, że się nawet zapowiada ciekawie.
Nawet na bonus się zapowiada.
I bonusik tu jak pięknie idzie.
No właśnie.
Ile mamy w niebieskiej?
Jedno.
Jedno. Tutaj dwa.
Dwa.
I na dole jedno.
Jedno.
Dobra. No i dołożone taki miksik, piąteczki. Tutaj dwójeczka.
Ogólnie odcinek jest za 30, 40, 53 zł.
No i fajnie. No to co?
No.
Zaczynamy od maluchów?
No tak.
Zaczynamy od maluchów, potem Kinia będzie tutaj zarządzała, co mam drapać dalej. No to lotek z numerem 65.
Szukamy słonika.
Szukamy. A u nas. Myślałem, że słonik to ucho, a to wiewióra.
No!
Tutaj pingwinek.
Pingwin. Rybka.
I
Jest słonik!
mamy wygraną. Mamy wygraną zdrapkę, a tutaj zwrocik.
Super. Złotóweczka, jest zwrocik.
Pięknie. Pięknie, pięknie. Proszę bardzo. Do wygranych.
No to masz tą trzynastkę.
Super. 13.
Ale sprzątaj tą zdrapkę.
Dawno jej nie drapałem. Z numerem 27. No i szukamy, ile tych trzynastek tutaj znajdziemy. Mamy 32, 40, 57, 48, 47, 24 i 44, czyli tutaj się nie pokazała.
Nie ma.
Są kontrolne, są dwie różne.
To tam na bok, dawaj na bok.
Są dwie różne. Ok.
To co? Worek z kasą.
Proszę za piąteczkę woreczek z kasą numer 25. Tu oprócz wygrywających liczb jeszcze symbol plik. A wygrywające liczby to 49, 47, 48.
O! I? I oczko.
Oczko! No ładne, ładne.
<laughs>
A w tych workach 46, ale blisko. 32, 44, no sypią 40, ale nie nasz.
Zobacz.
Patrz, 45, 18, może w drugim rządku.
Zobacz.
Tu mamy 37, lustro, 29, 31. No to co?
I
Symbol? To symbol? No nie było symbola. Czekajcie, to tak jak przejedziemy, powinny się gdzieś pomiędzy pokazać.
19.
R i U. Proszę bardzo. Pusto, pusto.
Pusto, to proszę.
Zaraz to przełamiemy czymś. Pastelowe 9. Ta zdrapka z numerem 31. No i szukamy czarnej i takiej niebieskawej, granatowej.
Granatowej.
O, coś takiego. A u nas 8, szóstka, czwóreczka, siódemka, 8. Co dalej? Piątunia, 6,
No dawaj tą dziewiątkę.
kolejna siódemka i jeszcze dwie szanse. 4, a w ostatniej piątka, czyli tutaj kontrolne też będą różne.
Tak jest.
Proszę bardzo, potwierdzone.
No to żabka.
Żabka szczęścia z numerem 25. Z 25 był też worek. No to szukamy naszych wygrywających. Co w dolarkach? 1, 31, 23 i szóstka. Takich właśnie szukamy. A co w koniczynce? A tu mamy dwójkę blisko.
2.
Dalej 11, 36. Mamy 31.
Pięknie.
W pierwszym rządku coś już jest. No to lecimy do drugiego. Trójeczka nie nasza. 22.
Obok.
Prawie, prawie. Siódemka.
Blisko.
Oczko, tu by nam coś dało, ale szukaliśmy oczka w worku z kasą. I na końcu 25, a pod 31 jest zwrocik.
Piąteczka, dobrze.
Jest zwrocik, o.
To już masz 6 zł, zobacz.
O, i tutaj mamy kontrolne 3 razy Q.
To proszę.
No to moc szczęścia.
Ostatnia za piątkę.
Ostatnia z piątunią. 34. Zdrapka numer 34. Szukamy też wygrywających liczb i cylinderka. Jedziemy. Tutaj poszukamy ósemki, 32, dziewiętnastki i 34. Czy będzie symbol? Sprawdzamy. A u nas czternastka, 28, 33, 30 i 16. W pierwszym rzędzie nic. Może tutaj 35, blisko, blisko. Siódemka, krążą te siódemki dzisiaj, tu krążą. 20, trójka
I
i 17, czyli moc. Ta zdrapka była bez mocy.
bez mocy.
<laughs>
To co, krzyżóweczka?
No to krzyżóweczka, a skończymy deserem to, co zaproponował nam Mariusz.
Tak.
No to sprawdzamy z dwójeczką, co będziemy teraz szukać. A poszukamy
GV?
GV. Czy widać ładnie? Powinno być widać. Ile tego G? Ja nie widzę.
No ja też nie.
W bonusiku też nie ma.
Nie.
Tu potrzebne E. No to lecimy.
G jest.
Jest kolejne. V nie będzie tutaj. Co na dole? A na dole elegia ma G i to jest, kochani, jedno jedyne. V nie było w całej zdrapce. No to sprawdzamy.
Chcemy E.
A dostajemy F i H.
F.
Ale blisko, ale blisko. H. Tu.
F fax jest drugie słówko.
Ok, no to już od razu zaznaczamy. I H już nie widzę więcej.
Mhm.
Ok, co tu w różowiutkiej? F mamy. Jest H.
Wszystko.
No to co na dole? Co w tej naszej jagódce? Będzie H. Jedno jedyne.
Mhm.
F nie ma.
Dawaj tą E.
Dawać E, Miśka mówi, dawać E. A dostajemy J,
J. I W.
W, jak wyżej.
<laughs>
<laughs> No to skreślamy W, skreślamy J. Tu mamy kolejne W.
I na dwóch kończymy.
Tutaj był tylko cis i faks.
Tak.
Co na dole? O, tu się dzieje ładnie. Zobaczcie, co nam daje W. Dwa kolejne. Kochani, na tym mnożniku od razu skawina i od razu, no na tym narożniku, jak to ja mówiłem?
Na jakim mnożniku?
Na skrzyżowaniu?
Skrzyżowanie.
Nie, ja jakoś, czekajcie, inaczej mówiłem.
Nie wiem.
Na łączniku? Coś takiego chyba. Dobra.
Cztery już masz.
Mamy 4 tutaj. I tak.
Tam jeszcze W, J,
W. D nie było. Nie było. Mamy J.
Ale A było, zobacz.
Mhm.
Z przygotowań, dobra.
D nie było, R nie było, E nie było, T nie było.
To tutaj 4.
4.
4 to jest dwie dyszki na razie, dobra.
Pięknie.
No to okej. Lecimy, lecimy niżej. Czy coś dorzucimy tu, gdzie mnożnik?
WJ.
I tak.
Drugie.
Drugie. M nie mieliśmy.
Nie. To 2.
No to wychodzi, że 2.
No to 20 zł. CCC.
Jaki tu był mnożnik? Razy 1.
Ile naciek miał?
W bonusie byłoby.
O, stówka!
O, pompony by były. A dwójeczka powinna mieć C i tak jest. Tak jest.
20 zł.
Pięknie, brawo, do kubki, do wygranych.
Do wygranych, no i mega linia.
Pomysł na odcinek od Mariusza. Grande Mateo nas udusi.
Tak. Chyba tak.
Kochani, sprawdzamy, co w dziewiątce. I jedziemy z całą, cała nasza. A poszukamy szminki i kości. No to jedziemy. Szminka, kości, kości już widzę. Szminka i kości są kolejne.
A szminki nie widać.
No nie będzie. No nie będzie. Sprawdzamy dwa kolejne. Zegar i winogrono. Winogrono już. Tutaj kolejne. Winogrono, zegar.
A zegar?
Czy będzie? Czy będzie? Jest. Jest z winogronkiem. Tu jeszcze ładnie.
O, tak. Ja tak lubię, brawo.
Nawet dublecik. Nawet dublecik. No to dwa kolejne. Moneta, klapki. I szukamy. Moneta chyba była. O, klapki, klapki są właśnie tu.
Klapki też.
Jak moneta, jak klapki. Czy mi się wydaje?
Ojoj.
No to chyba mi się wydawało.
Ojojoj.
No to chyba się wydawało.
No nie ma.
Ale monetki zabrakło. Teraz gwiazda i słońce. I tak, słońce już. Kolejne. Mamy jeszcze też gwiazdę. Tu słoneczka.
Mhm.
Kolejna para słońc.
Tu masz też.
Tu. Mamy też gwiazdkę.
I słoneczko.
I słoneczkiem w pomarańczowym skończymy te dwa symbole. Kolejna para, rower i lody. Lody w pierwszym kafelku.
Mhm.
Szukamy teraz dalej.
Szukamy.
Jest też rower.
Jest rower.
Dobrze.
Lody, rower.
Rower. Wszystko.
Okej.
Mało.
Było, ale było.
Mało.
Może pomogą w liniach. Serduszko, naszyjnik. I jedziemy. Serce, naszyjnik.
Serduszko jest.
Tu pierwszy symbol dopiero. Kolejne.
Mhm.
Mamy następne serduszko.
I kolejne serduszko.
Bez naszyjnika.
Bez.
Zobaczcie, nie wszystkie symbole dzisiaj wlatują. Korona i podkowa. Jedziemy. Korona, podkowa.
Podkowy są.
No to ciach. Tu. Tu kolejna. W zielonym już dwie następne.
Koronki brak.
Dobra. Co teraz? Dzwonek i diament.
Diamencik na samej górze już. Dzwonek.
Ja właśnie patrzę, gdzie ten diamencik.
<laughs> Dzwonek!
Okej. Myśka mnie tu sprawdza.
Przecie.
Miśka mnie tu sprawdza. Tu mamy dzwonek. Dzwonki się tu z nami chcą zabawić.
Jest diamencik.
Jest i diament. Fajnie. Każde skreślenie cieszy, tak? Bo bliżej do linii.
Mhm.
Tu jeszcze dzwonek. Fajnie. No już za półmetkiem jesteśmy. Co dalej? Wiśnie i łódeczka. Wiśnie są. Tu kolejne. No widzę, że aparat by tu się ładnie spisał.
Mhm.
Ale póki co. Wiśnie i łódź. Bardzo poszukiwane.
Wiśnie łódź.
Bardzo. Tutaj wiśnie. I co bez łodzi?
Wszystko. Bez.
No dobra. Liść i autko. Były. No to będzie drapane. Liście tu. Tu nawet w dublecie z autem. Liście, liście.
I autka.
Autko w zieleni. Tu listek. Fajnie. 8 do końca. 8 symboli plus będzie bonus. A teraz sakwa i flaming.
Były.
No to już. Sakwa jest. Kolejna. Tutaj jest zielony flaming.
Jest ser.
Sakwa zielona. Tu
No sporo, sporo.
jest, dzieje się. I na dole
Też.
pach, wyczyszczone.
No co tam mamy?
Co dalej?
Pierścionek ananas.
Ananas. No były, były.
Były.
Były, były, więc się cieszymy, bo coraz bliżej, coraz bliżej. Ta dziewiątka się odkrywa.
Tu ananas, tu pierścionek. Jedziemy dalej.
Pierścioneczek.
Tu
Tu.
mamy no sporo pierścionków.
No sporo. Mhm.
I tyle. Dobra.
No co tam masz?
4 do końca. Odkrywamy kolejne karty. A tutaj arbuz, prezent. Czy były? Jedziemy. Arbuzik i prezent.
Prezent jest.
Jest. Podrapiemy. Może do linii pomoże.
I więcej nie ma.
Prezent. Tylko był jeden. No to dwa ostatnie symbole. A mamy popcorn i motylek. I tak, ze zwierzaków mamy co innego. Popcorn jest, ale blokuje tutaj.
Aparat.
Tak jest. Tu mamy popcorn.
I na samym dole.
Kochani, popcornem kończymy. Czyli co?
Linii brak. Bonus, bonus.
Linii brak, ale może bonus. No to ja biorę łopatę w dół i kopię. I lustro! Wykopane lustro. A co było w bonusie?
Nie ma.
Dwie dychy, czyli tutaj dziewiąteczka sprawdzona.
Ale to nie dziewiąteczka sprawdzona, Mariusz.
Poza tym reszta zdrapek też coś tutaj się jednak popisała.
No 26 zł uzbierałeś. Nie jest źle.
Pięknie, pięknie.
Połowa zwrotu jest.
My się cieszymy.
Ponad.
Tutaj trzeba posprzątać, bo mamy gości na kanale. Dziękujemy, kochani. Czekajcie, tutaj przybliżymy. O, trochę za bardzo oddaliłem, aż się rozjechało. Krzyżóweczka ładnie, żabka pięknie, nawet lotek coś pokazał. My się cieszymy, bo na pomnożenie jest.
Tak jest. Dziękujemy Wam bardzo za wszystkie łapki, subiki, komentarze.
Tak jest. Na bieżąco staramy się odpisywać, odpisywać, żeby to długo nie czekało, wiadomo, bo trochę jest komentarzy.
Staramy się. Wam życzymy pięknego dnia. No jest.
<laughs> Tak.
Ale my się cieszymy.
My się cieszymy.
Więc Wam życzymy pięknego dnia, dużo uśmiechu, zdrówka i co? I spokoju.
Tak jest.
O.
Widzimy się jutro. Pa, pa!
Pa, pa!